Hejka, jestem Klaudia. W dzisiejszym filmie przedstawię Wam kolekcję moich drogich torebek. Pamiętajcie, że ja rozumiem, że niektórzy są ubodzy, ale o takich osobach też pamiętam i pokażę Wam zamienniki dla nieco uboższych ludzi. Tak, tutaj mam wersję dla osób, które dbają o ekologię i sądzę, że no, jeśli ktoś się interesuje środowiskiem, to ta torba będzie idealnie pasowała. Kolejną torbą jest Intermarché. Nigdy nie robiłam tam zakupów, ale słyszałam, że biedni ludzie tam chodzą. No, powinna być tutaj w sumie Biedronka, ale nie wzięłabym tego syfu do moich rąk nawet. Kolejne dwie torby to jest Douglas, no, gdzie są prestiżowe kosmetyki, moja ulubiona drogeria, oraz Rossmann. No, nie wiem, czy ludzie się malują czymś takim, ale pewnie tak. No, macie wybór, sami wiecie, co lepsze. Teraz tak, przejdźmy już do moich torebek, które kupił mi Marek. W każdym razie zacznijmy teraz od torebki, która idealnie nada się na każdą okazję. To jest Gucci. Jest nie za mała, nie za duża, poręczna, zmieści się tam akurat karta kredytowa, telefon oraz kosmetyki. Kolejną torebką jest Louis Vuitton. Jest ona nieco większa, sądzę, że nada się ona na jakiś spacer. Możecie ją założyć na ramię albo ewentualnie nosić w ręce, jak Wam wygodniej. Doda ta torebka Wam prestiżu oraz wszystkie koleżanki będą Wam zazdrościć. Te torby, co tutaj leżą, to ja nawet nie wyrzucam w tym śmieci. To jest idealny worek na śmieci. Pochodzi on z mojego ulubionego sklepu. Zawsze jak robię tam zakupy, to później zostawiam sobie te torebki, żeby mieć gdzie chować odpady. Kiedy po prostu jest taki zwykły dzień i za bardzo nie potrzebuję jakoś się chwalić i idę na jakiś zwykły spacer albo do sklepu, to wybieram taką oto klasyczną torebkę Diora. Jest ona bardzo uniwersalna, pasuje do każdej stylizacji. Wszystko się zmieści, co jest nam najbardziej potrzebne, ale jednak ludzie i tak będą Wam trochę zazdrościć. Kiedy już mówimy o jakichś większych wyjściach i kiedy naprawdę chcecie sprawić, żeby ludzie mieli ból dupy, to polecam Wam ostatnie trzy torebki, które specjalnie mam przygotowane na tę okazję. Kiedy pojawiam się gdzieś na czerwonym dywanie, to zawsze wybieram klasyczną Chanelkę. To jest idealny model na takie większe wyjścia. Dopełni każdą stylizację i nikt nie przejdzie obojętnie. Kolejnym modelem Chanel jest ta oto torebka. Pamiętajcie, że ja zawsze ją wybieram, kiedy idę na jakąś kolację do drogiej restauracji, ale ona też się nadaje również na jakieś mniejsze wyjścia. Zawsze ją w sumie nosiłam do szkoły, bo po co mi były zeszyty, jak właściwie nosiłam tylko kosmetyki i kartę kredytową. Ale kiedy już naprawdę potrzebujemy gdzieś zabrać nieco więcej rzeczy, to wybieram Louis Vuitton Neverfull. Ta torebka pomieści dosłownie wszystko. Możecie tutaj wsadzić naprawdę co chcecie. Ja tutaj na ogół nosiłam pieniądze, bo w sumie tylko w niej mi się mieściły, Ale pamiętajcie, że jest ona mega wygodna, mega stylowa, no i każda dziewczyna będzie Wam jej zazdrościła. Także mam nadzieję, że w tym filmie zobaczyłyście kolekcję moich torebek oraz będziecie miały inspirację na przyszłe Wasze zakupy, no o ile Was stać oczywiście. Nie zapominajmy o zwierzętach, one też muszą czuć się prestiżowo. Kiedy idę z moim kochanym pieskiem na spacer, nie chcę, żeby pobrudził sobie łapki i chodził po tej brudnej ziemi jak te psy tych nieprestiżowych ludzi. Wtedy po prostu wsadzam mojego kochanego pieska do tej torby Louis Vuitton Neverfull. Jest to idealny model do transportu zwierząt. Ewentualnie też nosiłam w niej często wszystkie moje pieniądze, bo w żadnej innej torebce niestety się nie mieściły. Także takie właśnie mam problemy. No niestety w tamtych torebkach zmieściłam najwyżej wszystkie moje karty. Mam do zaprezentowania Wam jeszcze kilka modeli torebek. Jedną z nich jest ten oto Michael Kors w dość odważnym czerwonym kolorze. Mam do niej bardzo duży sentyment, ponieważ dostałam ją jako prezent walentynkowy od Marka na naszą pierwszą rocznicę. Podkreśli ona idealnie waszą kobiecą urodę i doda wam stylu. Kolejną torebką jest coś wprost idealnego na jesień. Jest ona w szarym kolorze i sądzę, że żadna z waszych koleżanek nigdy nie będzie takiej miała, ponieważ jest to limitowana edycja, która była robiona specjalnie dla mnie na zamówienie. Kolejna torebka jest z marki Tous. Szczerze mówiąc, nie lubię tej firmy. Marek mi ją kupił tak po prostu, nie wiem, wracał z zakupów, powiedział, że zostały mu jakieś drobne, więc ją kupił. Sądzę, że ona jeszcze jest no, w granicach tolerancji. Nie wiem, może piszcie w komentarzach, to może komuś po prostu ją oddam, bo tak naprawdę nigdy jej nie nosiłam. A teraz torebka idealna, no bo w końcu najdroższa. Ona naprawdę była tą torebką, którą Marek kupił mi, żeby mu wybaczyła tą zdradę. No, nie udało mu się to, ale chociaż została mi torebka w przeciwieństwie do niego. Dobra, teraz zastanawiam się, którą z torebek wybrać. Najlepiej tą, bo pasuje do Audi A5. Jeśli bym jechała Porsche, to zdecydowałabym się zdecydowanie na ten klasyczny model Louis Vuitton. Gdzie tu zostawiłam klucze? Gdzie są moje klucze? O, dzięki. No to teraz zabiorę Was na parking. I pamiętajcie, bezpieczeństwo jest najważniejsze. Ja zawsze moje torebki zapinam pasami. I teraz mam pewność, że mojemu maleństwu nic się nie stanie.
Dbam również o bezpieczeństwo torebki, ale także o swoje, więc pamiętajcie, aby zawsze zapinać pasy podczas jazdy. W ogóle tu jest znowu taki syf śmierdzi w tym aucie. Widzę, że służący znowu się nie spisał, ale czego się po nim spodziewać, jak to jest taki bezmózg. Dobra, a teraz jadę na zakupy, na które was no niestety nie stać, a wy teraz pewnie porobicie te swoje przyziemne obowiązki. No ja na szczęście nie muszę pracować, także pa!
That boy is Benihana. Jestem suko VIP, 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 wchodzę, robię, robię ten VIP.